Czy na tej konsoli są Pokemony? Oczywiście, że są. Już po Ci pokazuję, jakie są części. Przypomnę, że do konsoli dostajemy dwa bezprzewodowe pady i do działania konsoli wystarczy tylko wejście H D M I i U S B do zasilania. Po wciśnięciu Y macie opcję szukania i wpisałem P O K i mamy Pokemony, więc jest Pokémon Snap, Pokémon Stadium dwa, Pokémon Black, Pokémon Mystery Dungeon, Emerald. Yy, dobra. Jest tu jakiś Pichu Bros, nie wiem, co to jest. Pokeblock, Pokémon. No tu są jakieś. Pokémon Party Mini. Poker Face to raczej nie Pokémon. Jeszcze powinny być. O, są jeszcze jakieś karty. Blue, Mystery, Mini, znowu Pinball, Puzzle, Red, Shock Tetris. No i jeszcze takie są. Jest ich trochę. Włączymy dla sprawdzenia Emeraldy. No i tak wyglądają na telewizorku Pokemony. Normalnie można grać. Nic się nie zacina, wszystko działa płynnie, pięknie. E, także jeżeli chcecie sprawdzić, czy jest tu jakaś gra, napiszcie w komentarzu, to Wam sprawdzę. E, no i link do konsoli zostawiam na moim profilu. Możecie też napisać komentarz, to Wam podrzucę. Pozdro.